Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Alina cierpiała na migrenę i zawroty głowy. Udała się po pomoc do uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Migreny były straszne. Ja dostaję straszne mi dostaję, bałam straszne migreny. Ostatnie dwa lata, jak zaszło, przechodzę okres przejściowy kobiecy, to zaczęły mi się migreny coraz gorsze. Ale jakżem przyszła ostatnio na pierwszą terapię do pana Ireneusza Stobieckiego, także normalnie odjęło, że nie mam więcej migren i bóli głowy. Nic nie, kompletnie mnie teraz nie boli. A miałam zawroty głowy duże też. Także to wszystko ustąpiło mnie. I bardzo dobrze się czuję. Dziękuję.
Pani Alina już nie cierpi. Po pierwszym spotkaniu z uzdrowicielem ustąpiła u niej silna migrena i zawroty głowy. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę pod numerem telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.